Cześć. Chcielibyśmy z Jacusiem zaprosić Was do nas na dzień otwarty. Kilka osób już tutaj u nas było, nawet więcej niż kilka. Kilka osób się już pytało, ale też z drugiej strony nasze zwierzaki, Jacuś, Jagienka z zapadniętymi pleckami, wszystkie te kucyki, osiołki chciałyby Was poznać. Jacuś to najbardziej chciałby Was poznać. Dlatego chcielibyśmy Was zaprosić tutaj do nas. Taki wstępny termin to jest pierwsza sobota sierpnia. Jeszcze tam będę musiał popatrzeć te swoje kalendarze, co i jak, ale to taki na 90% jest aktualny termin. Wyślę tam pewnie jakieś informacje i tym jakieś SMS-y i maile, nie? Także żeby każdy sobie, jak kto chce, żeby sobie mógł zaplanować ten dzień, żeby mógł do nas przyjechać. Będzie można obejrzeć wszystkie zwierzaki. Te grzeczniejsze zwierzaki na pewno będzie można głaskać, takie no te osiołki, jagienka tutaj, Jacuś, no tam słówka to jest trochę natrętna, także ten czapkę może z głowy zdjąć, ale część na pewno będzie można pogłaskać. Także przyjeżdżajcie do nas. Przyjeżdżajcie do nas w odwiedziny, bo nasze zwierzaki chcą was poznać, chcą was poznać, chcą poznać osoby, które je ratowały. Tak, Jacusiu? Poznasz tutaj ludzi, którzy na ciebie wpłacali pieniążki, dzięki którym żyjesz. Zobaczysz, czy są fajne. Może jakieś marchewki też ci przywiozą. Na pewno każdy będzie chciał cię po tym miękkim nosku pogłaskać, nie? Po tym futerku. Po tym futerku tutaj. No. Także zapraszamy.